Czasem klienci mówią, sąd wydał wyrok w moim rozwodzie, ale ja się kompletnie z nim nie zgadzam. Czy da się coś jeszcze zrobić? I rozumiem. Po miesiącach stresu, rozpraw, emocji, nagle dostajesz wyrok i czujesz, że on nie jest sprawiedliwy. Ale pamiętaj, to jeszcze nie koniec. Jeśli się nie zgadzasz z wyrokiem w sprawie rozwodowej, masz prawo się od niego odwołać. W prawie nazywamy to apelacją. Masz na to 14 dni od doręczenia wyroku wraz z uzasadnieniem, żeby złożyć właśnie tą wspomnianą apelację do sądu drugiej instancji. Ale uwaga, zanim to zrobisz, w pierwszej kolejności musisz wnieść do sądu o pisemne uzasadnienie tego wyroku. Na to masz tylko 7 dni. Często właśnie w tym uzasadnieniu widać, gdzie sąd popełnił błąd, a czego nie wziął pod uwagę. Każda sprawa jest inna, ale pamiętaj, wyrok to nie koniec Twojej drogi. Czasem druga instancja potrafi zmienić naprawdę wiele. Jeśli czujesz, że wyrok w Twojej sprawie jest niesprawiedliwy, nie działaj w emocjach, ale skonsultuj się z adwokatem, zanim ten Twój termin może minąć do złożenia właśnie apelacji.